Żeby porządnie sobie poodkurzać.
Potrzebować będziemy takich oto narzędzi.
Witam wszystkich. Dzisiaj taki krótki poradnik o tym, jak zdemontować tylne fotele w samochodzie Citroen C4 Picasso, na przykład po to, żeby naprawić uszkodzone cięgno do przesuwania foteli do przodu lub do tyłu, albo żeby porządnie sobie pod tymi fotelami poodkurzać. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Do demontażu foteli i naprawy cięgna potrzebować będziemy takich oto narzędzi. Obcęgi, zwykły śrubokręt, Torx 40 i Torx 15. Tu Wam pokażę demontaż fotela na ostatnim z nich, żeby łatwiej nakręcić te miejsca, które są właśnie problematyczne i żeby Wam lepiej je pokazać. Także bierzemy się do roboty. Fotel z tyłu jest zamocowany za pomocą czterech śrub. Tutaj z łbem. O, zobaczcie, tutaj Torx 40. Znajduje się tu z przodu jedna, tutaj druga oraz z tyłu. Już Wam pokazuję. Tu widać jedną, a drugą pokażę od strony bagażnika. O, widać. I te cztery śruby należy odkręcić, a później rozpiąć wtyczkę, która znajduje się pod siedzeniem. A ta wtyczka znajduje się tam, gdzie jest właśnie ten żółty element. I zabieramy się za odkręcanie tych czterech śrub. One są przykręcone dosyć mocno, natomiast wystarczy popuścić i już idzie lekko, wystarczy sama końcówka. I tak oto wygląda ta śruba. I jedziemy po kolei. Cztery śruby, potem wtyczka i wyjmujemy fotel. Kiedy już macie odkręcone śruby, zanim wyjmiecie fotel, trzeba jeszcze rozpiąć wtyczkę. Tutaj ją widać. Ta wtyczka i ten przewód są dodatkowo zabezpieczone tutaj w konstrukcji fotela. Trzeba te zaczepy lekko wepchnąć do środka, żeby je zwolnić i wtedy dopiero rozpiąć samą wtyczkę. Robimy to za pomocą takich cążków. Nie jest to trudne. Wystarczy złapać i delikatnie wepchnąć jedno. O, z tej strony można i drugie. Teraz możemy rozpinać wtyczkę. Potrzebujemy zwykły śrubokręt. Tutaj mamy taką zapadkę. Podważamy i delikatnie wyjmujemy.
I rozpięte. Możemy wyjmować fotel. Żeby dojść do zaczepu linki, odwracamy sobie fotel i tu mamy dwa miejsca, w których są śrubki. O, tutaj jedna i tu druga. Odkręcamy, żeby sobie te plastiki tutaj zdemontować. Śrubki odkręcone. Tutaj jeszcze mamy, o, w tym miejscu taki zaczep. Tak. Teraz będziemy musieli chyba odwrócić jeszcze. Mi się wydaje, tutaj będzie połączenie tych, o, tutaj tych dwóch na jakąś. O, tutaj nam się to już rozdzieliło. Jeszcze na dole pewnie. Tu widzimy zaczepy. Jeszcze jeden jakiś trzyma. Wróćmy. Tutaj widać w tym miejscu. O, tu. O. Tu go widać. Tu jest ten jeden zaczep, który tu podnosimy lekko do góry, ale jeszcze wcześniej tu jest drugi taki zaczep. O. Podważamy delikatnie. Ten już rozpięty praktycznie tutaj. O. I mamy ten drugi plastik w ręce. Mamy to rozebrane. Moment. Wam pokażę, gdzie są zaczepy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. I tutaj takie wsówki. I ten główny taki zaczep. Dobra. Tak to wygląda.
W ten sposób. I teraz zobaczcie, co się wydarzyło. Tu po prostu z tego miejsca wyskoczył nam. O, tutaj. To się powinno obniżać przy pociąganiu za cięgno pod siedzeniem. Tu, jak widzicie, jest taka jakby takie wcięcie i one ma wejść w tą tutaj blachę. O. Lekko naciskamy i wciskamy to, o, w ten sposób. I już gotowe. Cięgno działa. Cięgno naprawione. Plastiki składamy oczywiście w odwrotnej kolejności. Skręcamy, wkładamy fotel i robotę mamy skończoną.
Jak widzieliście, ten demontaż nie jest zbytnio skomplikowany. Wystarczy kilka narzędzi i trochę czasu i mamy dogodny dostęp właśnie do tych czynności, o których mówiłem na początku filmu. Także jeżeli komuś pomogłem, proszę o kciuk w górę, a nie zaszkodzi także subskrypcja, a ja zapraszam do oglądania kolejnych filmów.
Bardzo prosimy.
<laughs>